Działamy dalej.
Proszę Państwa, mamy, można powiedzieć, urodziny, których się w ogóle nie spodziewaliśmy.
Jesteśmy, myślę, że największą społecznością i mamy najbardziej wiarygodne źródło tych informacji.
Przed chwilą minęła godzina 12, więc rozpoczynamy jak w każdą niedzielę najlepszy program dla frankowiczów i o frankowiczach, czyli Express Frankowiczów. Dzisiaj odcinek 208, wyjątkowy, bo Kamil, zaśpiewam. KamilChwiedosik oczywiście, główny ekspert społeczności Życie Bez Kredytu. 40 lat minęło jak jeden dzień.
Póki co to jeszcze 4. <laughs>
4 lata. Proszę Państwa, mamy, można powiedzieć, urodziny, których się w ogóle nie spodziewaliśmy. Może tak, spodziewaliśmy że to będzie roczek, dwa, ale że to będą 4 lata, tego się chyba nikt nie spodziewał.
Jak pięknie zapowiedział ZbigniewUrbański, to pamiętamy dobrze, że miało być 20 odcinków na początku i te 20 odcinków przerodziły się w 208 i myślę, że biorąc pod uwagę to, jak duży jest wydźwięk tych programów, jak dużo ludzi komentuje, jak dużo ludzi też stara się odnosić do tego, o czym mówiliśmy w Ekspresie Frankowiczów, nawet w rozmowach telefonicznych czy mailowych, wydaje mi się, że to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania, ale też myślę, że wpasowało się w potrzeby ludzi i stąd chyba działamy dalej.
To wynika z dwóch rzeczy, moim zdaniem, Kamil. Przede wszystkim eksperckie, kompleksowe podejście społeczności Życie Bez Kredytu do frankowiczów, czyli dla osób, które potrzebują pomocy, potrzebują, żeby pozbyć się toksycznego kredytu. Druga kwestia to też treści, które tutaj głównie oczywiście ty prezentujesz, swoją fachową wiedzę, podpowiadasz, pomagasz, dostępny jesteś, jak sam piszesz w stopce w mailu, 24 godziny na dobę i to naprawdę jest potwierdzone. Wielu frankowiczów ma dostęp do Kamila praktycznie kiedy tylko chce. No, śpi, naprawdę <laughs> śpi od czasu do czasu, ale tak jest. Poza tym te programy spowodowały, też no, ciągłość tych programów, wydaje mi się, spowodował odzew, o którym mówisz, jest ze strony frankowiczów, bo przecież ten odzew to też statystyki. Gdyby nie było zainteresowania, no pewnie byśmy tego dalej może tak długo nie robili, albo może tak często.
No tak.
Może byśmy się spotykali rzadziej.
Na pewno.
Ale statystyki są, drodzy Państwo, obłędne. Za ostatnie 90 dni to jest cały czas rosnąca popularność, ale to trwa oczywiście od 4 lat. Natomiast mamy za ostatnie 90 dni 969 tysięcy wyświetleń. To jest o 834% więcej w porównaniu z poprzednim okresem. To aż Aż chce się po prostu, wiesz, tu przychodzić, spotykać, rozmawiać, pomagać.
Tak. No, dużo się dzieje. Ja myślę, że powodów jest też wiele z perspektywy naszych ekspertów, bowiem Departament Mediacji Ugód uważam, że jedyny taki w ogóle twór na rynku, myślę, że wiedza płynąca i doświadczenie to też wzmaga, powiedzmy, potrzebę dowiadywania się, co się dzieje w tych sprawach. 6 pytań do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które również są prowadzone przez ekspertów Życia Bez Kredytu. Wiele innych, myślę, że też interesujących materiałów, takich jak webinary, tak jak poradnik Frankowicza, który mam przyjemność nagrywać, i właśnie komentarze, które się pod nimi znajdują, jak i też referencyjne później zapytania odnośnie tego, o czym w danym programie jest mowa. Myślę, że prowadzi właśnie do tego, że to zainteresowanie jest ogromne, mimo że banki twierdzą, że zelżało trochę, powiedzmy, ta ilość, liczba spraw, które teraz trafiają do sądów, ale moim zdaniem wcale tak nie jest, bowiem zarówno frankowicze, którzy już spłacili kredyt, coraz więcej, a w zasadzie myślę, że dzisiaj to co drugi pozew jest albo spłacony kredyt, albo kredyt w euro. Więc to są jakby nowe takie, można powiedzieć, no, inaczej tematy, które być może wcześniej nie były wystarczająco mocno poruszane, co też zwiększa liczbę zainteresowanych osób, ale z drugiej strony też podchodząc do tego, co do tej pory robiliśmy, ogromna ilość takich zapytań, takich informacji, które potrzebują od nas ludzie nawet na etapie już końcowym takiego sporu. Potrącenie. Teraz bardzo dużo na temat tych pozwów SLAPP mówimy, tak? No, to są rzeczy, które tak naprawdę wynikają, to o czym mówimy, z pytań, a dostajemy ich setki. Nasz dział administracji, wspaniały dział administracji Życia Bez Kredytu, naprawdę dostaje mnóstwo zapytań i właśnie między innymi dzięki Ekspresowi Frankowiczów jesteśmy w stanie na nie odpowiadać do szerszego grona.
Drodzy Państwo, do statystyk zaraz wrócimy, ale Kamil, ja bym też chciał wrócić do początków naszych nagrań. Nie wiem, czy na pewno pamiętasz to mieszkanie, które zostało wynajęte pod pierwsze nagrania. Ja z tym mieszkaniem mam takie wspomnienia, być może ty też, że jak się wchodziło do tego studia naszego już potem, to witał nas taki specyficzny zapach, pamiętasz?
Mhm. Tak jest, tak, a jeszcze nie było jak okna otworzyć, bo było na ulicę. No tak, to prawda. Pamiętam, że w pewnym momencie, jak trochę więcej się sprzętu zrobiło, to trzeba było lodówkę wynieść. No, różne historie faktycznie, no ale od czegoś trzeba było zacząć. Te nasze tła pierwsze, no to wszystko była metoda prób i błędów, chałupniczo to wszystko się działo.
Było to oczywiście związane wtedy z COVID-em i ze zmianą relacji, z tym, że częściej ludzie chcieli rozmawiać zdalnie i tak dalej. No ale dzisiaj to faktycznie już jest jakby zupełnie inny wymiar. Ja bardzo dziękuję wszystkim, zarówno Tobie za prowadzenie tego programu, jak i wszystkim, którzy oglądają ten program, którzy również poniekąd pomagają nam w relacjach z członkami społeczności Życia Bez Kredytu, bowiem wówczas ludzie mają po prostu mniej pytań mailowych czy telefonicznych w sytuacji, w której dowiedzą się wszystkiego z Ekspresu Frankowiczów.
Pamiętasz, Kamil, te wszystkie czasy, te wszystkie sytuacje, jak <laughs> żeśmy z Kubą pracowali na początku, na pewno pamiętasz.
No było trochę tego faktycznie.
Kubuś, pozdrawiamy Cię serdecznie oczywiście.
Pozdrawiamy Kubę Puchajdę oczywiście. No generalnie mogę powiedzieć tylko tyle, jakby biorąc pod uwagę te wszystkie etapy rozwoju, zmiany studia, teraz jesteśmy w nowym studiu, które mieści się zresztą w budynku Wydziału Frankowego Sądu Okręgowego w Warszawie, więc mamy wszędzie bardzo blisko. No, tak naprawdę pokazuje też, jak zwiększała się potrzeba osób, co zresztą też widać w tych statystykach, które podałeś, tak? No ja jestem w szoku, że 3 ostatnie miesiące, no, milion obejrzeń w programie, który nie jest programem populistycznym, a tak jak powiedziałaś, informacyjnym, no to jest naprawdę duże, to są duże już cyfry, a tym bardziej, że tak jak mówiłem, to nie jest jedyny program, tak?
To jeszcze nie koniec podawania tych statystyk.
Czyli są jeszcze webinary, są jeszcze reportaże, które nagrywamy, jest poradnik Frankowicza, tak, no jest mnóstwo różnych rzeczy.
Jest blog przecież. Milion wejść na blog przecież mamy.
Tak jest, na blog, czyli na nasze artykuły, które są przygotowane w zasadzie codziennie. Zresztą te artykuły ostatnio zaczynają wpadać coraz częściej do Google News, tak?
Tak.
Doskonale wszyscy sobie zdają sprawę, że być tam w tym feedzie to jest tak naprawdę jest się wśród 3 bądź 4 najbardziej popularnych danego dnia artykułów w danym zakresie, tak? No tutaj, jeżeli chodzi o Frankowiczów, jak wiadomo, jesteśmy, myślę, że największą społecznością i mamy z perspektywy też informacji najbardziej wiarygodne źródło tych informacji. No mało powiedzieć, że przez te wszystkie lata, bo blog powstał wcześniej, to bodaj przez 6 czy 7 lat jeszcze nikt nie zakwestionował tego, co piszemy w sprawach Frankowiczów, tak?
Tak, właśnie to, tak. A mówimy prawdę, prawda?
A przecież krytykujemy zarówno KNF, jak i Związek Banków Polskich.
Tak.
Wszystko, co tylko się, powiedzmy, faktycznie dzieje, to informujemy, pomijając już kwestię tego, że 14 razy byliśmy już w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie też relacjujemy to w Ekspresie Frankowiczów, dlatego myślę, że te statystyki to jest przełożenie tak naprawdę waszych potrzeb na tematy tego programu.
No ale ostatnie 90 dni program trwa średnio pół godziny, no czasami troszeczkę dłużej.
Mhm.
Ostatnie 90 dni to 31 400 godzin oglądania naszego programu. To jest wzrost o 268%. 10 900 nowych subskrybentów. To prawie o 1000% więcej w porównaniu z poprzednim okresem. Ale to tak jak sam powiedziałeś, to nie tylko YouTube. Drodzy Państwo, taka zagadka mała. Najpopularniejsze wideo z tego okresu. Kamil się powinien teraz uśmiechnąć, może <laughs> zawstydzić troszeczkę. Najpopularniejsze wideo to KamilChwiedosik, czyli założyciel największej społeczności frankowiczów i kulisy pracy ekspertów. Ile osób Cię obejrzało? Ile wyświetleń? 70 700 wyświetleń.
O, to w miarę świeży film.
No, a już taka oglądalność to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego.
Mhm.
800 wygranych, 1300 zabezpieczeń roszczeń, 200 ugód zawartych przez ekspertów Życie Bez Kredytu, 64 030 wyświetleń. Członkowie społeczności Życie Bez Kredytu wygrali już ponad 800 procesów ŻBK.
Mhm.
I
No na dziś to już jest ponad, już niemal 900, bo to było 2 miesiące temu.
900. Tak, ale ja mówię o statystykach i właśnie, słuchaj, to wideo obejrzało ponad 53 tysiące wyświetleń.
Tak, statystyki, no.
Ale z Facebookiem też mamy się za pan brat. Ostatnie 90 dni, 437 379 zasięgu materiałów na Facebooku, 372 814 odtworzeń filmów lub rolek na Facebooku. I tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę cała masa.
Cieszy to, jeszcze raz będę się powtarzał jak mantra, cieszy, że są osoby, które widzą wartość w tych materiałach i mimo, że no ty jesteś, ale ja nie do końca jestem zawodowym prowadzącym, to raczej
<laughs> Ja też nie. <laughs> Ja się cały czas uczę, Kamil.
to bardziej polega właśnie na tym, że robimy to z serca, bez prompterów, bez scenariuszy, z perspektywy chociażby mnie, tak? No oczywiście Zbyszek przedstawia tematy, ale ja staram się mówić to wszystko z głowy, z tego jak widzę te sytuacje, jak są one przedstawiane również przez sądy, bo to jest najważniejsze, żeby relacjonować to, co się dzieje w sądach zarówno krajowych, jak i z Luksemburga. Także no jest mnóstwo takich rzeczy, które myślę, że wpływają na tą wielkość zasięgów.
Jak myślisz, ile przez te 4 lata mieliśmy wyświetleń filmów?
O, nie powiem ci.
Nie?
Nie, nie pamiętam takich rzeczy.
7 milionów wyświetleń filmów, ponad 1 milion wejść, to już mówiłem, na blog ŻBK.
Mhm.
No jest to nieprawdopodobne. Osiągnięcie społeczności, 1500 zabezpieczeń roszczeń. Jest tego naprawdę sporo, ale TSUE, ty wspominałeś o TSUE, ile tam było?
Mhm.
14 razy, prawda?
Tak, 14 razy byliśmy w TSUE.
6 spraw które sprokurowaliście, można tak powiedzieć.
Tak. Nasze pytania prejudycjalne zostały, wnioski o pytania prejudycjalne zostały skierowane przez sąd właśnie do Trybunału Sprawiedliwości Europejskiej i tam będziemy przede wszystkim w tej chwili to, co najważniejsze po tych wygranych, które już mamy, czyli ten chociażby wynajem buy to let, to teraz będą te bardzo ważne kwestie w grudniu.
Tak.
12 grudnia dokładnie zapraszamy na żywo z Luksemburga, tam w sprawie Getinu, czyli getinowcy tutaj będą mieli na pewno dosyć istotne informacje dla siebie. No i w przyszłym roku trzy sprawy związane z pozwami SLAPP. To są rzeczy, które moim zdaniem będą no, jakby najważniejsze chyba dla wszystkich frankowiczów, bo są to jedyne rzeczy, które są nie do końca jeszcze rozstrzygnięte i które tak naprawdę zwalniają proces sprawiedliwych ugód, bowiem banki cały czas z uwagi na brak orzeczeń prejudycjalnych w zakresie właśnie tych poszczególnych aspektów pozwów SLAPP cały czas jeszcze na przykład chcą wyłączyć część roszczeń z porozumienia, nie każdy się na to zgadza. No są różne aspekty, które myślę, że te nasze pytania prejudycjalne do TSUE również zamkną. No i zapraszam do śledzenia na bieżąco zarówno blogu, jak i naszych programów, bo tam będziemy mówili o tym, co się zmienia w tych sprawach.
Ale słuchaj, zasługą też ŻBK, może inaczej, opiekujecie się, zajmujecie się takimi sprawami jak ochrona nieruchomości przed egzekucją komorniczą. Bo o tym też warto powiedzieć, czym społeczność ŻBK też się zajmuje. Oddłużenie bez konieczności bankructwa, prawda? Indywidualne podejście, kompleksowa pomoc. Przecież tych departamentów w ramach społeczności ŻBK powstało na przestrzeni tych 9 lat naprawdę sporo. Ja wiem, że my powinniśmy się skupić tylko na tych 4 latach programu, ale w tym programie właśnie o tym wszystkim mówimy, prawda?
No tak, to znaczy, widzisz, no, to trochę wygląda w ten sposób, że mamy dużo departamentów, a każdy się pyta, kiedy będziecie mieli departament do spraw WIBOR-u, tak? No są różne potrzeby na rynku konsumentów, dlatego że, no umówmy się, ale nie byłoby tak, żeby banki stosowały uczciwe praktyki rynkowe. No na dzień dzisiejszy, cokolwiek byśmy nie zrobili, cokolwiek byśmy nie powiedzieli, no to trzeba pamiętać, że mamy 350 klauzul banków wpisanych do rejestru klauzul niedozwolonych. Mamy mnóstwo wątpliwości co do tego, jak funkcjonuje WIBOR. Oczywiście te wątpliwości zostają krok po kroku rozwiązywane, natomiast no, zapewne nie będzie to zbyt szybko. Ja zakładam, że w przyszłym roku, może za 2 lata realnie będziemy wiedzieli, na co można liczyć w zakresie tego rodzaju spraw. Mamy też sankcje kredytu darmowego, z którym się do nas zwracacie, czyli tak zawyżane opłaty stosowane przez banki. I to cały czas mówimy na razie o kredytach złotówkowych. Jak do tego dodamy kredyty spłacone, kredyty euro, kredyty oczywiście frankowe, do tego zabezpieczenia roszczeń, do tego Myślę, że też bardzo istotne kwestie dotyczące problemów, które powodują te nieuczciwe produkty wśród rodzin i stąd właśnie również wielokrotnie zapytania odnośnie oddłużania, to znaczy zapytania tego, w jaki sposób można się uwolnić od tej pętli długów. Czy dotyczy to tylko kredytów frankowych, czy też innych kredytów. No także tutaj jest mnóstwo takich zagadnień, które niestety, ale <laughs> z jednego powiedzmy rozdania nie da się załatwić. Mamy ograniczoną liczbę ekspertów naprawdę przez duże E, dlatego że są oni we właściwy sposób przygotowani do pełnienia swoich ról, więc nie da się po prostu nagle zrobić wszystkiego na takim poziomie, na jakim robimy kredyty frankowe, czy eurowe, czy kredyty spłacone. Na wszystko inne trzeba niestety trochę dłużej poczekać, ale jak pamiętam, to 9 lat temu, jak zakładaliśmy społeczność życia bez kredytu, nikt nie myślał o nagrywaniu Ekspresu Frankowiczów. <laughs> Raczej myśleliśmy, jak bronić się od zarzutów różnego rodzaju grup, interesów, odnośnie tego, że to, co my robimy, nie przyniesie żadnych skutków, a nawet spowoduje ogromne straty w życiu ludzi, no bo będą musieli ponosić koszty sądowe przez przegrane sprawy, banki się na nie obrażą i tak dalej, i tak dalej. No ja pamiętam, z czym myśmy się na początku wiązali, dlatego dziś to, co powiedziałeś, powstają nowe departamenty i krok po kroku będziemy pomagać coraz większej liczbie konsumentów, którzy czują się pokrzywdzeni przez banki.
Twoim zdaniem, powiedz mi, społeczność ŻBK, jaki miała wpływ na decyzję sądów, na to, jak zaczęto postrzegać frankowiczów, sytuację frankowiczów, bo pamiętasz, że na początku słyszało się wiele głosów, ja też tego doświadczyłem, że trzeba było czytać umowę, że czego ty chcesz, że przecież było wiadomo, że wartość franka będzie się zmieniała, że będzie wyższy, nikt się nie spodziewał, że tak wysoki, że to jest nieuczciwe, jeżeli wygrasz z bankiem i zostaną ci zwrócone pieniądze, że w ogóle o co chodzi z tymi klauzulami, to przecież jakieś bzdury.
No tak. No tak.
Wszyscy sprowadzali to do jednej rzeczy, czytaj umowę, ale te umowy, jak doskonale wiemy, rzadko kiedy były dostępne dla kredytobiorców, były podpisywane na korytarzach, w pośpiechu, pod presją, pod naciskiem pracownika banku, żeby tylko podpisać, a potem,
Mhm. Znaczy, no, generalnie widziały gały, co brały, tak?
no tak można powiedzieć, tak.
Takie było powiedzenie przez pierwsze lata. Natomiast no, oczywiście myślę, że ta edukacja, którą staraliśmy się obdarzać naszych członków społeczności życia bez kredytu poprzez różnego rodzaju również materiały typu poradniki, wskazywanie też na inne tutaj, no, chociażby klauzule, które są, chociażby rzecznik finansowy, tak, przygotował. Nie pamiętam, jak ten dokładnie dokument się nazywał, bo on powstał wiele lat temu, ale to była też taka mapa klauzul niedozwolonych, były dwie wersje, to też rzecznik finansowy to przedstawił, też trzeba było omawiać generalnie, na czym to polega. Także było dużo, dużo rzeczy od samego początku, które prowadziły do tego, że również argumentacja naszych ekspertów, którzy Byli coraz lepiej przygotowani do każdej następnej rozprawy, również przekonywała sąd. Jak wiecie, skutkiem tego jest to, że 100% spraw prawomocnych mamy wygranych, jeżeli chodzi o członków społeczności Życia Bez Kredytu. I to najbardziej cieszy, dlatego że na dzień dzisiejszy, spoglądając na to, jaka była wiedza i świadomość frankowiczów 9 lat temu, jaka była jeszcze przed zaczęciem nagrywania Ekspresu Frankowiczów, czyli 4 lata temu, a jaka jest dziś, no to jest naprawdę przysłowiowo niebo a ziemia, dlatego że kiedyś ludzie w ogóle nie byli świadomi ani swoich praw, ani z czym wiąże się dochodzenie swoich roszczeń, że mają do tego prawo wynikające z konstytucji, nie tylko prawo do sądu, ale też prawo do wydawania wyroków bez zbędnej zwłoki, tak? I tutaj w międzyczasie pojawiło się wiele okoliczności, które omawialiśmy, takie jak reforma sądów, teraz mamy Komisję Kodyfikacyjną przy Ministerstwie Sprawiedliwości Prawa Cywilnego, która ma wprowadzić lada moment zmiany, które też mają przyspieszyć to, o tym też informujemy, też bierzemy udział w spotkaniach w Ministerstwie Sprawiedliwości odnośnie konsultacji właśnie w tym zakresie, więc faktycznie myślę, że te pytanie jest postawione zasadnie, bo pewnie, żeby nie nasze materiały, które przygotowujemy, zarówno te pisane, jak i te wideo, w szczególności tutaj właśnie Ekspres Frankowiczów, to śmiem twierdzić, że raczej ludzie byliby dużo mniej wyedukowani.
Drodzy Państwo, jesteśmy na blogu, jesteśmy na social mediach, czyli na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie i są także webinary, jest poradnik Frankowicza, który prowadzi KamilChwiedosik. Ja bym chciał teraz zaprosić Państwa do obejrzenia fragmentu webinaru z 12 listopada, czyli naprawdę świeżynka, tak można powiedzieć, w którym to eksperci społeczności ŻBK tłumaczą, o co chodzi z pytaniami prejudycjalnymi do TSUE.
To może ja pozwolisz zacznę, bo chciałabym podkreślić, że te pytania niezwykle cieszą przede wszystkim nas, bo jest to przede wszystkim ogromne wyzwanie dla nas jako pełnomocników, ale również ogromna szansa na to, żeby doprowadzić ten standard ochrony konsumenckiej do takiej regulacji, która powinna być już jakby dawno wdrożona. I mimo wszystko, że te pytania udało się zadać i znalazł się odważny sędzia, który faktycznie w sposób bardzo treściwy wyraził te problemy, chociaż w mojej opinii nie jest to zrobione jakby w 100% idealnie i tu jest bardzo szerokie pole do manewru dla nas jako pełnomocników, no to mimo wszystko te pytania mogą być w mojej bynajmniej opinii takim preludium do naprawdę historycznego momentu. Być może, myślę, że nie skłamię, że będzie to ewentualne rozstrzygnięcie TSUE ważne co najmniej na poziomie tego orzeczenia w sprawie państwa Dziubak.
No bo przede wszystkim Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej być może będzie miał okazję, żeby pochylić się nad kwestią przedawnienia roszczenia przedsiębiorcy, które jak wiemy, ta kwestia jest niezwykle istotna. Jest to kwestia, która nadal wymaga doprecyzowania i uregulowania w naszym orzecznictwie, no bo w przepisach wydaje mi się, że w kodeksie cywilnym jakby ta wykładnia tych podstawowych przepisów dotyczących instytucji przedawnienia wątpliwości rodzić nie może. Natomiast w praktyce no stało się tak, że w tym wycinku tych spraw cywilnych te sprawy frankowe mimo wszystko są traktowane inaczej i na bazie tych sporów z bankami wyrosły nowe teorie, nowe koncepcje tego, w jaki sposób liczyć te przedawnienie tylko w tym wycinku tych spraw.
Mhm.
Więc jakby wracając do tych pytań, Sąd Okręgowy w Warszawie, a w zasadzie sędzia Maj, jakby zwraca się do Trybunału o doprecyzowanie, o wyjaśnienie, w jaki sposób te pozwy, które bank inicjuje, należy oceniać w perspektywie prawa europejskiego i to tak, z perspektywy przedawnienia, czyli ta koncepcja, którą wprowadził SądNajwyższy w tej słynnej uchwale kwietniowej, że liczymy przedawnienie od momentu złożenia czy wyartykułowania, zamanifestowania przez konsumenta kredytobiorcy tej woli unieważnienia umowy, czy to jest zgodne z przepisami dyrektywy 93/13.
Rozumiem, że to manifest to jest reklamacja. Żeby ktoś nie pomyślał, że trzeba było stanąć przed budynkiem banku i coś manifestować.
Tak.
A to też by zadziałało, też by zadziałało.
Tak.
Nasze orzecznictwo jakby faktycznie jakby poszło w tę stronę, że tu należy kwalifikować pozew czy reklamację, ale nie każdy kredytobiorca, nie każdy konsument takie reklamacje składał, tak? Więc jakby to też jest koncepcja, która oczywiście cieszy, no bo ta koncepcja bezskuteczności zawieszonej, która wyrosła w Sądzie Najwyższym, została jakby uchylona. Niemniej jednak w mojej opinii nadal my mamy może troszeczkę inaczej opakowaną tą teorię, natomiast jakby konsekwencje są zbieżne, dlatego Trybunał Sprawiedliwości przede wszystkim jakby pochyli się nad tym, czy takie wymaganie od konsumenta, który żąda ochrony dodatkowej jakiejś aktywności i właśnie manifestowanie tego stanowiska do przedsiębiorcy jakby rodzi konsekwencje na gruncie tego przedawnienia, ale myślę, że pan mecenas to szerzej omówi, bo to jest niewątpliwie jego działka. Drugie pytanie też jest, uważam, bardzo ważne z perspektywy naszej, z perspektywy państwa, no bo doszliśmy do takiego momentu, że coraz więcej sądów orzeka, że roszczenie o zwrot kapitału jest przedawnione. No bo nawet na bazie tej kwietniowej uchwały Sądu Najwyższego wielu z Państwa może ten zarzut podnosić i wydaje się, że jest to zarzut skuteczny, no bo część z Państwa w 2017 roku, czy nawet 2018, czy później składało reklamację i faktycznie w wielu sprawach jest tak, że ten trzyletni okres przedawnienia dawno minął, bank nie wyrobił się, mówiąc potocznie, ze złożeniem pozwu, a jak to zrobił, no to de facto dochodzi przedawnionego roszczenia.
I w naszym przepisie, w naszym jakby reżimie pojawił się przepis artykułu 117 prim Kodeksu Cywilnego, który dopuszcza, biorąc pod uwagę zasady słuszności, interesy stron, możliwość jakby nieuwzględnienia przez sąd tego przedawnienia i zasądzenia roszczenia, mimo tego, że on materialnie przedawniony już jest. I sąd tutaj warszawski pyta, czy taka regulacja jest jak najbardziej zgodna z celami dyrektywy 93/13. Natomiast pyta to też pod kątem prawa banku do sądu i tutaj znowu widzę bardzo szerokie pole dla nas jako pełnomocników i bardzo się cieszę, że to my mamy niewątpliwie ten zaszczyt, żeby tych polskich kredytobiorców reprezentować i jakby to wyłożyć przed Trybunałem, w czym tak naprawdę tkwi ten problem w naszej procedurze, a w zasadzie w wykładni naszej procedury. To jest jakby taka kwintesencja, czyli Trybunał będzie oceniał, czy my możemy, naruszając zasady współżycia społecznego, doprowadzając, tworząc wzór umowny, który jest masowo udostępniany kredytobiorcom, konsumentom, bo to jest przede wszystkim jakby istotne, czy my możemy później powoływać się na zasady słuszności w sytuacji, jeżeli tylko i wyłącznie nasze zachowanie doprowadziło do tej.
Czyli zasada czystych rąk.
Oczywiście to jest zasada czystych rąk, różnie zwana, ukryta pod zasadami współżycia społecznego czy artykułu 5 Kodeksu Cywilnego, natomiast jest to niewątpliwie problem, który wymaga ingerencji przed Trybunałem, bo wydaje mi się, że no, przed sądami krajowymi tego nie jesteśmy w stanie wypracować w takiej skali, żeby to potem po prostu traktować jako utrwalona linia orzecznicza.
Szanowni Państwo, dzisiaj nie będzie odpowiedzi na pytania internautów. Kamil miał trochę czasu dla siebie, w związku z tym nie musiał się przygotowywać, chociaż on jest zawsze gotowy, zwarty i gotowy. 4 lata, Kamil, za nami. Masz jakieś plany? Jedziemy dalej, tworzymy.
No teraz to mamy plany na 4 lata kolejne przynajmniej, jak to tak dobrze idzie.
<laughs>
No nie no, generalnie będziemy do tego czasu prowadzić programy i będziemy do tego czasu prezentować wszystkim frankowiczom to, co jest moim zdaniem najważniejsze w ich relacjach z bankami, czy też konsumentów złotówkowych, którzy myślę, że tak jak już dzisiaj rozmawialiśmy, pewnie w przeciągu najbliższych kilkunastu miesięcy będą żywo również zainteresowani tym, żeby tak jak kiedyś frankowicze, tak i oni zaczęli walkę, bo tak na zdrowy rozsądek to te kredyty złotówkowe absolutnie są dalekie od uczciwych. No i trzeba, oczywiście niektóre z nich, bo te kredyty były udzielane przez ponad 20 lat, więc tych wzorców umownych jest mnóstwo. Natomiast no, skoro mamy 350 klauzul wpisanych do rejestru klauzul niedozwolonych, to znaczy, że te kredyty faktycznie wymagają głębszego zastanowienia się, głębszej analizy pod kątem ewentualnie dochodzenia tych roszczeń. Ale no to, co mnie najbardziej cieszy i tak już kończąc, to chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, w którym jesteśmy dzisiaj momencie, jak Bardzo lubimy to robić, tak, bo generalnie najlepsze jest ta praca, która sprawia przyjemność i sprawia nam to ogromną przyjemność, pomaga też zarówno Wam, co jest de facto, przynajmniej z mojej perspektywy patrząc, taką misją, którą niesiemy, czyli edukacji, pomocy w każdy możliwy sposób osobom, które czasami nawet potrzebują dobrego słowa, żeby upewnić się co do swoich przekonań, biorąc pod uwagę szeroką propagandę, ale też czasami niewiedzę, bo też niestety czasami musimy dementować jakiegoś rodzaju tak zwane clickbaity, czyli te artykuły, które się pojawiają, czy filmiki po to tylko, żeby coś przedstawić w takim świetle, żeby było to sensacyjne i żeby ludzie się zaczęli tym martwić. Tak? Ostatnio były jakieś wyroki Sądu Najwyższego, gdzie przedstawiono to w taki sposób, jakby jeden wyrok Sądu Najwyższego miał zmienić całą linię orzeczniczą, nie wspominając przy okazji w tych artykułach, że takich wyroków co do spraw bankowych to zapada kilkaset rocznie, z czego jeden niekorzystny jest wyjątkiem potwierdzającym regułę. I od razu z tego się robi clickbait, a my to opisujemy w sposób wiarygodny, rzetelny i też zapraszam dlatego do oglądania naszego blogu, do naszych programów. Dziękuję jeszcze raz i życzmy sobie kolejnych 4 lat.
A jeszcze, Kamil, chciałem tylko Tobie podziękować. Wiesz za co? Za to, że mnie nauczyłeś. Ja się naprawdę wielu rzeczy nauczyłem. Nie jestem oczywiście ekspertem, ale często, cały czas często spotykam się z ludźmi, z frankowiczami, którzy gdzieś przy okazji pytają mnie o różne sprawy frankowe.
Mhm.
Ja nie mam pustki w głowie.
No tak.
Zawsze mogę powiedzieć, zgłoście się do Kamila, ale zanim to powiem, to trochę wytłumaczę, a to Twoja zasługa.
No i bardzo dobrze. No bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że tak samo jak ty, tak samo i wszyscy nasi oglądający również mają co do powiedzenia dzisiaj wśród chociażby rodzinnych rozmów, bo też pamiętam, jak kiedyś przychodzili ludzie i mówili, no cała rodzina jest przeciwko mnie, ale ja mimo wszystko chcę pozwać bank.
Drodzy Państwo, serdecznie dziękujemy za te 4 lata. Widzimy się nie za 4 lata, tylko w następną niedzielę, już za tydzień, jak zawsze punktualnie o 12:00. Do zobaczenia.
Do widzenia.